Cieszę się, że Was widzę. To znowu ja, Alicja Majewska. Tutaj opowiadam o projektowaniu wnętrz i tworzeniu przytulnej atmosfery w mieszkaniach i domach. To moje hobby i jednocześnie praca. Jeśli podzielacie moją pasję, subskrybujcie mój kanał i nie żałujcie lajków. A teraz przechodzę bezpośrednio do tematu dzisiejszego odcinka.
Cześć wszystkim! W dzisiejszym odcinku zabiorę Was w podróż po świecie dywanów, które mogą odmienić Wasz salon. Pokażę Wam różnorodne zdjęcia i inspiracje, które pomogą Wam znaleźć idealny dywan do Waszej przestrzeni. Zobaczymy, jak różne style, kolory i wzory mogą wpłynać na atmosferę w salonie. Przygotujcie się na mnóstwo pomysłów, które z pewnością zainspirują Was do metamorfozy Waszego wnętrza. Zaczynajmy! Dywany już kilka sezonów temu wróciły do łask i wciąż są na topie wnętrzarskich trendów. Najmodniejsze są te ręcznie tkań, z naturalnych materiałów, ale i sztuczne, seryjnie produkowane, nie ustępują im pod względem jakości. Popularnością cieszą się barwione na piękne kolory, w różnorodnej palecie deseni. Hitem są gładkie, za to trójwymiarowo strzyżone, z ciekawa faktura. Dywany zdobia i ocieplają wnętrze zima. Wybierz ten, który najpiękniej dopasuje się do wystroju Twojego domu. Zobacz nasze pomysły na dywan w salonie. Dywan w salonie znowu jest bardzo modny. Czasy, kiedy uważano, że dywan to zbieracz kurzu i roztocza, dawno odeszły w niepamięć. Dziś te piękne tkaniny są ozdoba pomieszczeń, a niektóre wyglądają jak prawdziwe dzieła sztuki. Są ręcznie szyte przez wykwalifikowanych rzemieślników i farbowane na cudne kolory. Na niektórych desenie SA tkań, na inne nanoszone cyfrowo jedne i drugie wyglądają zjawiskowo na posadzce. To nieprawda, że z nią konkurują i zasłaniają efektowny parkiet. Wręcz przeciwnie, atrakcyjny dywan jeszcze bardziej podbija urodę podłogi i skupia na niej uwagę. Jak ocieplić salon? Dywan będzie niezbędny. Kiedy za oknem chłodno, otułamy dom ciepłymi tkaninami. Nic tak nie podniesie temperatury jak dywan. Ociepli nie tylko podłogę i nasze stopy, ale doda przytulności całemu wnętrzu. Z długim, puszystym włosem, albo krótko strzeżony, z miękkiej wełny czy trapiącej juti wybierz taki, jak ci się podoba, ważne by cudownie grzał. Dobierz do niego zimowe tkaniny koce i pledi z runa alpaki, wełny merynosów, kaszmiru. Jeszcze tylko kilka poduch narzuconych na sofę albo na dywan w poszewkach z miękkiego futerka, pluszu, aksamitu albo z dzianiny w grube sploty.
Teraz nawet ogień w kominku nie jest potrzebny, bo wokół zrobi się przyjemnie ciepło i klimatycznie. Dywan sprawdzi się nie tylko zima, latem możesz nim przykryć kamienna posadzkę z zimnych płytek czy lastryko, z pewnością będzie przyjaźniejsza w codziennym użytkowaniu. Niektóre dywany są uszyte z materiałów, które sprawdza się też na zewnątrz latem, wynies je na taras, a kiedy nadejda pierwsze przymrozki, przenieś do salonu. Jakie dywany są teraz najmodniejsze? Te najdroższe i najczęściej poszukiwane robione SA w niewielkich warsztatach czy manufakturach, owszem, kosztują więcej niż seryjnie produkowane, ale jakością i uroda przewyższają je o niebo. Modne SA te wyglądające na postarzane, z nadrukowanym abstrakcyjnym wzorem. Efekt szlachetnej patyny występuje tu w wielu odcieniach od delikatnego pudrowego różu po ciemny i zdecydowany granat. Faktura zamiast ferii kolorów. Nadal popularne są gładkie dywany, krótko strzyżone, z widoczna struktura. Jeśli lubisz urządzać się według najnowszych trendów, musisz wiedzieć, że takie strukturalne dywany SA teraz na topie. Maja zazwyczaj jeden kolor, za to zachwycają oryginalna faktura. Uzyskuje się ja poprzez odpowiednie strzyżenie, przycinając włokna tak, żeby na powierzchni powstały ciekawe wklęsłości i wypukłości. Taki dywan z faktura wygląda bardzo efektownie, dlatego często z podłogi przenosi się go na ścianę, z powodzeniem będzie pełnił funkcję modnego kilimu czy makremi, zastapi piękny obraz. Mięciutkie włochacze, modne dywany szagi. Na popularności coraz bardziej zyskują dywany z długiego runa. Zachwycają gęstym i puszystym włosem, w którym miło zanurzyć stopę. Dlatego szagi, po an. Włochaty, ciepłe i miłe w dotyku, polecane SA zwłaszcza do sypialni. Przytulne kudłacze świetnie izolują podłogę, SA komfortowe i co najważniejsze ciepłe dla stop. Kupisz je w wielu pięknych kolorach. Czy SA praktyczne? Te współczesne robione SA z włokien, które odpychają kurz, co nie znaczy, że nie należy ich czyścić. Najlepiej odkurzać na sucho, dostosowując moc ssania do długości włosa, a raz na jakiś czas warto po prostu wytrzepać tradycyjna trzepaczka do dywanów. Co z klasyka? Klasyczne dywany nadal na czasie. Ta oczywiście zawsze jest ponadczasowa i ma sobie za nic obowiązujące mody. Tradycyjne, orientalne wzory inspirowane dawnymi Persami nadal są najpiękniejsza ozdoba wnętrz urządzonych w klasycznym stylu.
Pięknie zaprezentują się w eklektycznych stylizacjach, vintage czy stylu orientalizującym. Niektóre zostały sprytnie postarzone, wyglądają, jakby przeleżały na podłodze setki lat. Dywan w salonie gdzie kłaść? Czy wiesz, że efektowny dywan może wyznaczać poszczególne strefy w salonie? Najczęściej znajduje miejsce w kąciku wypoczynkowym. Ale żeby wszystko się na nim zmieściło, stolik, sofę, fotele, powinien być naprawdę spory. Jeśli ma bogaty wzór, meble stawiaj tak, żeby go nie zasłoniły. Najlepiej, jeśli będzie kwadratowy. Ale uwaga! Najnowsze trendy zachęcają, żeby łaczyć ze sobą kilka dywanów. Mogą nawet delikatnie zachodzić na siebie, da to ciekawy efekt i doda jeszcze więcej przytulności. Strefę jadalniana od kuchennej idealnie oddzieli dywan prostokątny, możesz z powodzeniem ustawić na nim stoł z krzesłami. Dobrze, jeśli wzory będzie miał rozplanowane na brzegach w postaci dekoracyjnej bordiury, wtedy meble ich nie zasłonia. Do jadalni wybieraj dywany z krótkim włosem, łatwiej je odkurzyć z okruchów. Dziękujemy za obejrzenie naszego filmu o dywanach w salonie. Mamy nadzieję, że zainspirowaliście się naszymi pomysłami i zdjęciami, które pomoga Wam STWORZYC modna i przytulna przestrzeń. Pamiętajcie, że dywan to nie tylko element dekoracyjny, ale także sposób na nadanie charakteru Waszemu wnętrzu. Zachęcamy do eksperymentowania z kolorami, wzorami i teksturami. Do zobaczenia w kolejnych filmach!